Siemaneczko na kanale Do Roboty. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda praca w mobilnym węźle betoniarskim, czyli będziemy mieszać beton. Ze mną jest pan Paweł, witam Cię serdecznie.
Tak.
Co to jest za maszyna? Kto tutaj przyjeżdża? Co robicie?
Jest to maszyna MixMaster trzydzieści, jest to mobilny węzeł betoniarski. Przyjeżdżają kontrahenci, na którą, z którymi mamy podpisane umowy i robimy półsuche betony, stabilizację, betony różnej klasy wytrzymałości też możemy robić.
Okej, to w dzisiejszym odcinku pokażemy, a jako że przyjechał <laughs> pierwszy klient niespodziewanie, to zrobimy ten beton najpierw, pokażemy, jak to wygląda, a później opowiemy więcej o tej maszynie, opowiemy o pracy, czyli to wszystko, co na kanale Do Roboty się pojawia.
Oczywiście.
A teraz bierzemy się do roboty.
Idziemy, zaczniemy tak jak, jakbyśmy zaczynali od samego rana.
A, i to jest na tyle mobilne, że wszystko macie mobilne, bo i agregat nie ma...
Tak, mamy, mamy prąd, mamy wszystko,
No tak, no ale y, mobilnie tak można to zrobić, że jeśli mamy agregat, wodę powiedzmy trzeba przywozić.
a ewentualnie można z sieci.
Mhm.
Także to nie ma problemu, ale my przywozimy, bo tu nie ma takiego ujęcia i za chwileczkę załączy się prądnica, załączymy panel i zaczniemy. Spytamy tylko, co będzie pan brał i...
Aha, to są różne, różne konfiguracje, różne opcje, tak?
Tak, bo, bo może brać stabilizację, a może brać beton i wtedy zrobimy, zrobimy mu beton albo stabilizację.
A, okej.
No i uruchomimy sobie po prostu. No, to jest...
Uuu, to szafa sterująca już dość konkretna.
No jest... O, to jest sterowania pneumatyczne, tu się zaloguje system. Tu mamy manualne sterowanie, a w laptopie mamy odzwierciedlenie. Teraz zaraz zobaczymy, jak to wygląda w laptopie. Tylko zapytam, co pan będzie brał.
Dobra, to chodźmy.
Co pan będzie brał?
Co mamy?
Półtora metra stabilizacji, półtora M P A.
Wpisujemy ilość, jaką pan sobie zamówił, tak?
Stabilizacja będzie tak, jaka to jest i tu musimy potwierdzić jeszcze, żeby to nam do panelu rzuciło.
A?
Zaraz pokażę, jak, jak już wymiesza, to tutaj wszystko widać, że pracuje mieszalnik.
Dobra.
Po prostu tak, pobiera sobie cement, a tu mamy wodę, nie?
Okej.
Woda już jest pobrana, to jest wszystko pokazane po prostu co...
Aha, i ilość jest rozpisana, tak? I czas.
Tak, czas, bo tu jest czas mieszania wszystkiego, tu jest wszystko w komputerze, czas wypuszczenia. O, i tylko tak trzeba wcisnąć.
Produkcja wykonana, czy chcesz wyładować? Tak. I jestem już operatorem.
I tak, i,
<laughs> Jestem już operatorem.
no i będzie nam wypuszczać maszyna.
Czyli tutaj najwięcej pracy jest z tym przygotowaniem wszystkiego, się domyślam, bo teraz mieliśmy maszynę zasypaną i kamieniem, i piaskiem.
Tak.
Reszta dzieje się automatycznie.
To jest wszystko z automatu, tak, tak.
Klikamy. Tutaj, tak?
O, i właśnie, i to już, to już jest koniec.
Mhm.
No ale samochody kolejne już czekają. E, I co, jak się skończy piasek czy kamień, no to musimy już koparką to wszystko...
Ja, ja sobie do, dosypuję na bieżąco.
Mhm.
Także żeby nie stać, to ja sobie dosypuję na bieżąco.
Aha, a to się tu dzieje po prostu. I pytamy co, następnego klienta po co przyjechał?
Tak, tak. Tak. I ja sobie puszczam mu, wypuszczam pierwszy zarób i już sobie mogę sypać czy beton, czy, czy stabiliza- pod stabilizację.
No to dobra, no to czyli co, tego klienta podliczamy. Tutaj też widzę usługi dodatkowe koparką.
No jak klient chce, to nie ma problemu.
Czyli co, prosił o wygładzenie troszkę, tak?
Zawsze tak, żeby bardzo nie wystawało, bo nie ma dużo, a niedaleko jedzie, także o, już podjeżdża następny, to ja sobie, jak puszczę, to pokażę, jak będziemy zasypywać.
Dobra. Czyli oprócz szkoleń, o których później powiemy na tą samą maszynę, trzeba mieć mimo wszystko jeszcze na przykład koparkę, no bo samo się to nie załaduje.
Koparka, ewentualnie koparka ładowarka, ewe- albo ładowarka jakaś. No ale to ja to już tak się przyzwyczaiłem, że ładuję sobie z jednej strony, nie muszę jeździć naokoło z piachem. Jakby było betoniarnia, wiadomo, stacjonarna, to mamy silosy podzielone i z zasobnikami jakimiś tam i można sypać taśmami idzie, a tu mamy, wiadomo.
A, i wtedy jest uzupełniane to automatycznie przy większych.
Tak, tak, o, tak. Przy dużych jest tak, że sypię przykładowo na taśmę i wlatuje mu do mieszalnika z kilku taśm. Nie z jednej, tylko z kilku, nie?
Mhm.
My tu mamy tylko dwa zasobniki, a są takie, cztery są.
To jest kupiona maszyna na wasze potrzeby, ale widzę, że...
To jest maszyna, na której pracowałem wcześniej na budowach.
O, mówisz o koparce.
Tak, o koparce.
A ja mówię tutaj teraz o...
A o betoniarni, tak?
Mhm.
Betoniarnia na nasze potrzeby, tak.
Ale mimo wszystko klienci zjeżdżają.
No bo nie ma betoniarni tutaj w rejonie, najbliższa to jest teraz ta.
Okej, czyli w rejonie nie ma i korzysta...
dwadzieścia kilometrów trzeba jechać, nie? No to oni wolą przyjechać do nas, nie?
Mhm. No, o to chodzi, czyli biznes, który założyliście pod siebie, pod swoje potrzeby, rozrósł się troszkę bardziej, no i mimo wszystko klienci zjeżdżają.
Jako... Tak, tak.
Bardzo dobrze, o to chodzi w tym wszystkim, żeby się rozrastał i może za chwilkę będziecie musieli przywieźć większą maszynę.
No... <laughs>
<laughs> Czemu nie?
Eh, ta, ta daje radę, naprawdę. Jak na te potrzeby ono daje radę.
Jakie ona ma możliwości?
trzydzieści metrów sześciennych na godzinę.
A w ilości klientów, jak widzieliśmy, jesteśmy tu dwadzieścia minut, już trzy ciężarówki przyjechały. Średnio dziennie?
Był dzień taki, że przyjechał jeden bus.
A były dni takie, że no kolejki były. No bo to mówię, jak, jak są firmy no tam dogadane z naszą firmą i po prostu mają gdzieś tu blisko, no to i duże ilości, jakby jak duże budowy, roboty mają, to biorą dużo, nie, tego, tego materiału. A jak czasami to przyjedzie busik albo przyjedzie ktoś przyczepką, bo słupki trzeba zalać, no to też się zrobi.
Mhm. Ale, ale wszystko musi być przygotowane, nie? Bo nigdy nie wiadomo.
Tak, tak, tak.
Macie, powiedzmy, jakąś listę, nie wiem, klientów na telefon, że dzisiaj przyjdzie dziesięć busów, a jutro piętnaście, czy to jest raczej tak, że z ulicy?
Yy, dzwonią do mnie. To dzwonią po prostu tutaj do mnie, że przyjedzie za piętnaście minut, będzie mu potrzebne to i to.
Mhm.
No i już wiem, co tam będzie mniej więcej do zrobienia.
Ale to jest spoko, bo załadunek jest bardzo szybki, jak widzieliśmy, ciężarówka podjechała, trzydzieści sekund, skasowane, załadowane i, i można jechać na budowę.
Nie, no najwięcej wychodzi pierwszy, pierwszy po prostu tak jakby rozruch, pierwsza, pierwsze no, podanie tego wody, zważenia wszystkiego, bo tak ona już sobie potem miesza na bieżąco.
Mhm. Okej, no to podstawiamy kolejny samochód i będziemy teraz mieszać beton.
Zaraz podjeżdża i wykipruje i tak. Wszystko jest napisane po prostu, jest receptura, nazwa firmy, tu jest naprawdę intuicyjny, intuicyjny bardzo program.
Przydałby się jeszcze program mobilny, żebyś stał przy maszynie albo przy kliencie.
E, ja myślałem, żeby nawet w koparce sobie tableta jakiegoś, żeby się połączyć tutaj przez Wi-Fi i żeby tak można było.
Mhm. No. Żeby nie wychodzić z niej, nie? <laughs> Ładować koparką piasek. Automatyzujemy już wszystkie procesy, moi drodzy. Wnosimy tutaj do biznesu nowości i ciekawostki. Aplikacja na tablecie, łączymy się przez Wi-Fi.
I fajnie by było, bo wtedy wszystko widzę, czy jest jakaś usterka czy coś, to nie trzeba y, myśleć, dlaczego nie leci, nie?
Mhm.
A tak to by nam pokazało. Ja sobie zawsze wyglądam, czy dobrze się ustawił.
No właśnie, okno, okno trzeba wyciąć, kolejne usprawnienie.
A to właśnie nie z tej strony. Kamera albo i telewizor.
O, kolejne usprawnienie. Kamera. Mamy teraz chwilę przerwy między kolejnymi transportami, więc yy, wracamy do tej maszyny technicznie. Jak ona działa?
Działa tak. No mamy silos na kamień. Z tej strony akurat mamy na kamień silos. Z drugiej strony mamy na piach. To jest odbicie lustrzane, jedna, druga strona. I jeżeli chcemy zrobić beton, no to co? Pobiera nam zadaną ilość kamyka, daje do mieszalnika, podaje piach z drugiej strony, ale jeszcze wcześniej ona sobie musi podać na wagi wodę i, i cement. Pobiera z silosu sobie automatycznie podajnikiem, waży zadaną ilość, pompa zasysa wodę i dopiero później jest podany kamień, piach, zrzucony cement, zrzucona woda. Mieszanie. Mieszanie trwa dziesięć sekund. Później załącza się taśma, otwiera się wysyp i wysyp trwa też dziesięć sekund. I to jest cały proces, który, który tak można powiedzieć od początku do końca do wysypania. To jest tak pół minuty, to jest zrobienie jednego zarobu.
I tak w kółko.
Cement i tak cały czas.
I w kółko, a propos kółek, też mamy koła tutaj, więc ona jest w pełni mobilna, czyli jakbyśmy teraz chcieli na przykład zakończyć tutaj, nie wiem, budowę, bo mieliśmy, nie wiem, swoją budowę drogi, cokolwiek, yy, przewozimy tą maszynę na kolejny plac.
Tak, tak. Tak, pod, podjeżdżamy ciężarówką, tylko musimy mieć, wiadomo, silos pusty.
Musimy opróżnić silos. Podjeżdżamy ciężarówką, zapinamy dyszel, podnosimy nogi do góry, zdejmujemy nadstawki, które są za wysoko. Możemy jechać.
Okej. I działać możemy dla siebie, tak jak wy tutaj na przykład na, na swój, że tak powiem, rachunek, ale też można pod klientów, tak jak widać dzisiaj te samochody.
Jeżeli by ktoś chciał wynająć nawet betoniarnię taką, to też można podjechać i u kogoś można to robić.
Mhm. W ogródku postawić?
W ogródku! <laughs> Jak ktoś ma taki ogródek, to można zrobić.
<laughs> No. Na, szy na szybki biznes można, można zrobić w ogródku.
Tak.
Musimy mieć też miejsce na, na piasek, na żwir. Oczywiście dowozimy wodę albo mamy ją powiedzmy z, z sieci.
Jeżeli, tak.
No koparka się przyda, czy ładowarka, żeby napełniać te zbiorniki.
Żeby, żeby podawać, tak, żeby, żeby zasypywać zasobniki.
I co? I co jakiś czas trzeba tą maszynę pewnie czyścić.
No, czyścić trzeba ją codziennie.
Mhm.
Nawet dwa razy dziennie, jeżeli ktoś nie przyjeżdża, tak już jest gdzieś godzina czasu, czy, czy do godziny nikt nie przyjeżdża, no to trzeba ją umyć, także możemy to spróbować.
I się domyślam, że jak zaczniemy myć albo jak umyjemy, to znowu ktoś przyjedzie.
E, to zawsze tak jest, po umyciu zawsze ktoś przyjedzie.
<laughs> To jak po umyciu samochodu pada deszcz. No dobra, no to możemy się wziąć za umycie tej maszyny. Pokażesz mi, jak to wygląda. Mi oczywiście widzą, więc zakasamy rękawy.
E, płaszczyki założymy i nie ma problemu.
Okej, no to myjemy.
Także e, trzeba wypłukać po prostu na koniec, ewentualnie jak wiadomo, że nikt nie przyjedzie, to co się poosadzało na ściankach, bo wiadomo, jak beton zwiąże, to później będzie problem.
Aha.
Trzeba będzie tam wejść i, i kuć.
I skuwać. Tak. Ty pracujesz tutaj codziennie.
Tak.
Czyli sam sobie czyścisz, żeby samemu nie skuwać.
Tak, żeby sobie nie zrobić na złość.
Tutaj wody nie idzie tyle na produkcję, co na to czyszczenie.
Nie, więcej idzie na umycie dwa razy dziennie niż na całą produkcję.
Nie no, wizja czyszczenia dwa razy dziennie. Najlepiej mieć tylu klientów, żeby myć tylko wieczorem, nie? Żeby cały dzień szła produkcja. Bo ilość tej wody, ilość tego czasu spędzonego na czyszczeniu, no, trochę sporo. Czyli tak jak powiedziałem, ściągnęliśmy klientów i to nie jednego z małą przyczepką, ale też dużego, więc tutaj się już bardziej opłaca, nie?
To jest takie szczęście, jak się umyje, to zawsze ktoś przyjedzie. No ale...
Ale chociaż ma czystą maszyną, którą robimy, nie?
No, teraz jest satysfakcja, że umyta, nie?
<laughs>
To jest tak, że...
Ale jest ruch, jest ruch na zakładzie, nie?
No jest, mówię, bo jest jedyna w okolicy betoniarnia i na razie się to jakoś tam kręci.
Jak widać, auto za autem przyjeżdża, jak produkt jest dobry, cena jest dobra i jeszcze nie ma konkurencji, no to tym lepiej. To cały czas jest ruch, mimo że maszyna, tak jak wcześniej mówiłeś, została zakupiona do waszych celów, no to się szybciej zwraca, nie? No bo im więcej klientów, tym, tym większy ruch.
Oczywiście, zawsze jest.
Jak to wychodzi w ogóle? Cena jest zależna od produktu, który dajemy, czy to jest...
E, To są ustalone jakieś ceny, bo e, przykładowo kamień jest drogi, ten kamyk jest drogi do betonu, wiadomo, beton jest droższy.
Bo idą dwa, jakby dwa składniki, idzie i kamyk, trzy, no cement, kamyk i piach, nie? A stabilizacja idzie sam piach i cement.
Mhm.
Także no, bo mówię, robimy jeszcze podbudowy. Jeżeli ktoś chce, to możemy zrobić podbudowę z sianego piachu z takimi kamykami trzydzieści milimetrów, nie? I to jest wtedy już takie, wiadomo, do, dość mocne.
I tu jest cena właśnie co wyliczana przez komputer, w zależności od użytych,
Nie, nie, nie. Mamy po prostu jakieś tam wyciągnięte e, średnie z iluś tam betoniarni i ustalone ceny są u nas.
że były powiedzmy tak, tak.
Tak, tak, przystępne ceny i, i żeby wszystkim pasowały.
I tutaj też, Paweł, wracam z tematem, który poruszyliśmy wcześniej, czyli skąd wiedza na temat tej maszyny, czyli kto was przeszkolił?
Przeszkoliła nas no, pan z firmy, która tę maszynę produkowa- produkowała, jest przedstawicielem i którzy to składali. I no, my, my z nimi to po prostu składaliśmy, to jakaś tam wiedza co do czego już przy tym składaniu się nabyła, no ale jeszcze wewnątrz takiej, wewnątrz taki zakładowy szkolenie mieliśmy, po prostu od niego musieliśmy taki egzamin zdać, podpisać się, że przeszliśmy. On nas podpisał.
No tak, bo jedno to złożenie maszyny, umiejętność uruchomienia i zrobienia tego betonu, a druga to jesteś sam tutaj i musisz wiedzieć wszystko na ten temat, jakby, nie wiem, jakiś wąż się odłączył, wiadomo, że to jest tylko maszyna mechaniczna, albo coś zapchało, to musisz wiedzieć, jak to...
Ale jest jeszcze tak, taki plus, po prostu z, mam numer telefonu tego pana, z którym składaliśmy i czasami przez telefon potrafi wytłumaczyć, co, co trzeba zrobić, żeby poszło.
No tak, no to też jest ważna informacja.
Ma wiedzę taką, że naprawdę podziwiać.
Tak?
<laughs> No jedynie no to co, trzeba patrzeć, chodzić, smarować. Raz na tydzień jest smarowanie, sprawdzanie poziomu oleju w przekładniach. Trzeba y, śruby na wagach sprawdzać, czy się nie poodkręcały, no bo to takie trzeba, co, praktycznie są codzienna obsługa i tygodniowa, no nie?
I to czyszczenie, które przyciąga klientów.
Tak, i czyszczenie jest, to jest...
<laughs> To, to bierzemy węża i znowu przepłukamy, to znowu przyjadą, znowu kasa się będzie zgadzała. <laughs>
<laughs> Wody by zabrakło chyba w Polsce.
Oj tam, ważne, żeby klienci się zgadzali, więc lecimy dalej do roboty. Paweł, wykonaliśmy sporo roboty dzisiaj, bo tak jak rano mówiłeś, szkoda, że wcześniej nie przyjechaliście, bo już było tyle transportów, to i tak sporo aut po to beton przyjechało.
No jak nie ma co robić, to nie ma, ale jak się trafi, to jest.
No właśnie, i cała robota tylko i wyłącznie twoja jako operatora jest tu na miejscu.
Tak, moja się skupia praca tutaj, no na placu. Utrzymanie porządku, woda, wiadomo, zatankowanie sobie wody, bo przywożą nam ciężarówki, no, umycie, czystość.
To jest robota jak w twoim przypadku w jakich godzinach?
Zaczynamy od szóstej do piętnastej.
Okej. A no tak, bo po piętnastej już nikt nie ładuje, bo jak już ktoś wcześniej załadował, to robotę musi wyrobić, nie?
Do piętnastej to jest tak, już, już mnie tu nie ma o piętnastej, także już tak, tak, tak.
O, <laughs> pozamiatane, tylko się kurzy, nie? I Stawki, powiedzmy, operatorów takich maszyn, jak tu widzimy w naszym tle, to jak się plasują?
To jest wszystko zależne od regionu.
Mhm.
No to jest wiadomo, albo stawka godzinowa lub stała pensja, ale to, no, to jest od pięciu do dziesięciu tysięcy na rękę.
Na rękę. Mhm. No tak, no to jest dużo zależnych, powiedzmy, tak jak mówisz, ty jesteś tutaj głównie sam na tym placu i codziennie musisz te godziny wyrobić. Trzeba mieć, co najważniejsze, powiedzmy, licencję, czy też papiery na koparkę, bo trzeba nią jeździć, być przeszkolonym do tej maszyny, no i mieć wiedzę techniczną, więc powiedzmy troszkę tych aspektów wiedzy i, i nauki trzeba mieć.
Tak. Im więcej umiejętności, tym zawsze można lepsze pieniądze uzyskać, nie? Ale im większe miasto lub jakiś tam rejon, gdzie ta betoniarnia może być większa, można uzyskać też duże, no sporo większe pieniądze, nie? Ale tu jest taka, taka, taka miejscówka, która jest akurat mi odpowiada.
No tak, no tak, bo to też trzeba zauważyć, że można taką maszynę kupić sobie większą, yy, która ma większe możliwości, ale też i pracownik musi więcej zarobić, no bo ma większą wiedzę na ten temat, a po drugie można taką maszynę kupić sobie do <laughs> tak zwanego ogródka na swoje potrzeby, no bo jest to tak niewielki sprzęt, że można, nie wiem, mieć firmę budowlaną, tak jak wy w waszym przypadku, i na swoje potrzeby ten beton robić, czy do kostki brukowej, czy do, do jakichś podkładów do ulicy.
Oczywiście, to jest, mówię, no ona nie jest gabarytowo duża i można ją przetransportować w każde miejsce, które się komu pasuje, nawet na swoje podwórko.
Ja się cieszę, Paweł, że mogłem się tutaj spotkać, że troszkę tego betonu dzisiaj namieszaliśmy, że i się pobrudziłem, i wyczyściłem tą maszynę. Fajnie, dziękuję Ci bardzo. Powodzonka w życiu i w biznesie życzę.
Dziękuję wielkie.
A wszystkich widzów oczywiście proszę o łapki w górę dla Pawła, a tutaj <laughs> dla eksperta naszego dzisiejszego odcinka. Napiszcie jakieś dłuższe komentarze na temat i tej maszyny, i pracy takiej dzisiaj technicznej. Oglądajcie inne odcinki, które pojawiają się tutaj i do zobaczenia w kolejnym materiale. Subskrybujcie kanał Do Roboty. Dzięki bardzo.